Dobry wieczór, szanowni państwo, witam was bardzo serdecznie. Mamy końcówkę października, a więc przed wywieszeniem świątecznych ozdób czeka nas jeszcze jedno małe wydarzenie. Halloween. I niektórzy obchodzą Halloween, inni nie obchodzą, ale chyba wszyscy jako gracze zgodzimy się, że dla nas jest to raczej korzystny czas, ponieważ nawet jeżeli nie każdego jarają typowe halloweenowe zabawy, to przynajmniej możemy mieć powód, żeby zagrać w jakiś horror bądź inną grę z takim wyjątkowym jesiennym klimatem. Dzisiaj chciałbym wam polecić pięć tytułów, które właśnie nadadzą się idealnie na samotny halloweenowy wieczór. Postarałem się również, aby lista zawierała w sobie tytuły zarówno wesołe, jak i horrorowe.
Ale zanim to, chciałbym jeszcze zapytać
Zapytać was, jakie są wasze ulubione gry na Halloween? Nie muszą to być horrory, mogą to być po prostu gry, które w jakiś sposób z tym okresem czasu właśnie wam się kojarzą. Piszcie w komentarzu, a my przechodzimy do listy. Zaczynamy. Na miejscu piątym zdecydowałem się umieścić Until Dawn, który jest absolutnym klasykiem, jeżeli chodzi o interaktywne filmy horror. Pozycja absolutnie obowiązkowa dla fanów slasherów z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Jeżeli lubicie koncept grupy nastolatków, którzy są zamknięci gdzieś na odludziu i w tle jest zagadka do rozwiązania i czyhający w krzakach morderca, to wierzcie mi, naprawdę warto grać Until Dawn. Szczególnie, że gra nie reprezentuje sobą praktycznie żadnego poziomu trudności. Jedyne decyzje, jakie podejmujemy, to są dosłownie decyzje, a także quick time eventy, które mogą zadecydować o tym, czy dana postać przeżyje, czy nie. Gra nigdy się nie zakończy, w najgorszym razie do świtu nie dożyją wszystkie postacie, które mogłyby dożyć. Until Dawn zapamiętałem przede wszystkim za system totemów. Są to takie znajdźki, które mogą nam coś podpowiedzieć. Każdy totem reprezentuje inną rzecz. Niektóre na przykład mogą nam pokazać potencjalną śmierć danej postaci, a inne mogą nam dać wskazówkę, jak uratować daną postać. Zbieranie totemów oczywiście jest nieobowiązkowe, aczkolwiek nie są one jakoś bardzo mocno schowane. Ponadto bardzo ciekawym motywem było ukrycie pewnego mini monologu za zebraniem właśnie wszystkich totemów i twórcy zdecydowali się poskładać te fragmenty w taki sposób, że na końcu gry przed zebraniem kilku finalnych totemów będziemy mieli praktycznie całe nagranie z wyciętymi tylko słowami kluczowymi, tymi słowami, które interesują nas najbardziej. Jeżeli jesteście fanami tego typu rozwiązań i interaktywnych filmów typu horror, jak najbardziej polecam cieplutko Until Dawn. Miejsce czwarte, Pumpkin Jack. Jest to gra, którą możecie dorwać za naprawdę kwoty rzędu dziesięć złotych, jeżeli wiecie, gdzie szukać, i Uważam, że jest to jak najbardziej uczciwa cena, ponieważ gra jest śmiesznie krótka. Przejście jej mi zajęło cztery i pół godziny, a przechodziłem grę nie śpiesząc się i na sto procent, więc naprawdę dużo rzeczy do roboty tam nie ma. Poziom trudności jest śmiesznie niski i jakikolwiek skok poziomu trudności następuje dopiero w przypadku walki z ostatnim bossem. Jeżeli chodzi o muzykę, gra nie jest wybitna, muzyka po prostu jest, ale na wyróżnienie zasługuje grafika, która naprawdę reprezentuje sobą bardzo wysoki poziom. Gra graficznie jest piękna, zarówno w kwestii stylu grafiki, wizji artystycznej, jak i tych wszystkich technicznych rzeczy wykonania. Gra jest piękna, może pójść na nawet słabszym komputerze i serdecznie Wam polecam jako taki odmóżdżacz. Generalnie rozgrywka polega na tym, że przemierzamy sekwencje platformowe, walczymy z mało wymagającymi przeciwnikami i co jakiś czas rozwiążemy jakąś zagadkę. Gra jest na tyle krótka, że ten powtarzalny schemat rozgrywki nie nudzi się za bardzo i tak jak powiedziałem, na jeden wieczór tytuł taki w sam raz za te kilka złotych, za jakie można go dorwać. Miejsce trzecie, gra stworzona przez Polaków, rodaków. Jest to odwrócony horror Metroidvania dwa D, a mianowicie Carrion. Jest to gra, w której tym razem to my wcielamy się w potwora, który uciekł z laboratorium i to my musimy wydostać się z laboratorium, tak aby móc przejąć władzę nad całym globem. Jeżeli chodzi o rozgrywkę, naprawdę twórcy mieli ciekawy pomysł. W rozgrywce mamy na zmianę sekwencje, w których musimy wykorzystywać moce naszego coraz to bardziej rozwijającego się potworka, żeby rozwiązywać proste, aczkolwiek momentami wymagające zagadki, szczególnie jeżeli zdecydujemy się rozwiązać wszystkie zagadki opcjonalne, może raz czy dwa głową będzie trzeba ruszyć. Do tego mamy system walki, który jest tak dziwny, że aż działa. Poruszanie się naszym potworkiem jest niesamowicie płynne. To wszystko jest oprawione w cudowne, obrzydliwe, mięsiste dźwięki, które tylko podkreślają, czym właściwie gramy. Animacje w tej kwestii, samo zanimowanie tego potwora, to jak każdy fragment zdaje się działać praktycznie niezależnie od innych. Do tego wszystkiego system walki, który jest bardzo dziwny, jest oparty na używaniu tych mocy w połączeniu z tym płynnym ruchem tego potwora. I na pierwszy rzut oka może się to wydawać dziwne, wręcz nawet może nienaturalne, ale bardzo szybko przestawimy się w ten tryb myślenia jak ten potworek i będziemy dobrze nim sterować, żeby pokonać przeciwników. Jeżeli chodzi o cenę, tutaj również można dorwać za raczej niskie pieniądze tę grę. Przejście gry na praktycznie sto procent, bo zrobienie wszystkiego poza wigilijnym dodatkiem Zajęło mi około pięć godzin, więc gra długa nie jest. Na jeden dłuższy wieczór lub dwa krótsze w sam raz polecam. Miejsce drugie, gra, która jest obowiązkową pozycją każdego posiadacza PlayStation, jeżeli chodzi o gry typowo halloweenowe, takie wesołe, stylizowane i gra, która przy okazji była główną inspiracją przy tworzeniu Pumpkin Jacka. Niestety jest to tytuł ekskluzywny na PlayStation, aczkolwiek jeżeli posiadacie P S cztery, P S pięć albo P S P, naprawdę jest to pozycja warta ogrania. Jest to swego rodzaju parodia typowej, fantastycznej opowieści o bohaterze, który wstaje z zagrobu, żeby pokonać zło, ponieważ główny bohater, Sir Fortescue, nie jest bohaterem, ponieważ w trakcie bitwy umarł na wskutek oberwania pierwszą lepszą strzałą, aczkolwiek królowi bardziej opłacało się zrobić narrację, że był on wielkim bohaterem. Jeżeli chodzi o zalety MediEvil, jest ich sporo. Przede wszystkim grafika, która na przykład na P S P robiła wrażenie, oczywiście jeżeli porównamy do gier na P S P, a jeżeli chodzi o remake, który ukazał się na P S cztery, uważam, że ta gra do dziś graficznie trzyma bardzo duży poziom. Największą zaletą w mojej opinii pozostanie nadal rozgrywka, ponieważ każda misja, mówię tutaj o remake'u, który był na P S cztery, każda misja jest oryginalna i twórcy mieli bardzo dużo pomysłów, których przede wszystkim nie recyklingowali. Wiele pomysłów pojawia się tylko raz, tylko w jednej misji. Każda misja jest czymś innym i żeby zdobyć broń, bo jeżeli chcemy po misji zdobyć kolejną broń, musimy pokonać jakąś tam część przeciwników i znaleźć na mapie specjalny kielich. I wierzcie mi, pomysły są zaprojektowane w taki sposób, że aż się chce to robić. Jeżeli chodzi o grafikę stylizowana, delikatnie kreskówkowa, absolutnie cudowna, piękna. Również jeżeli chodzi o styl, w jaki twórcy poszli, jest to oryginalne, te jakieś takie karykaturalne postacie, projekty tego wszystkiego, proporcje mi osobiście bardzo mocno wpadły w oko i uważam, że do dziś trzymają poziom, zestarzało się jak wino. Chciałbym powiedzieć, na czym polega rozgrywka MediEvil, ale jest ona podzielona na tyle segmentów, że naprawdę nie wiem, od czego zacząć. Więc jeżeli chodzi o czyste podstawy, mamy bieganie, skakanie, atakowanie przeciwników, kropka. Jeżeli zaś chodzi o rozwinięcia tego wszystkiego, to mamy na przykład poziom, w którym zamiast typowego przejść z punktu A do punktu B i pokonaj przeciwników pomiędzy, musimy rozwiązać parę zagadek w stylu przygodówki, jakiejś point and click, gdzie chodzimy od postaci do postaci, zbieramy przedmioty i używamy przedmiotów w innych miejscach. Jest to na tyle dobrze zrobione, że gracz nie czuje się jak idiota, ale przy okazji jest to na tyle proste, że każdy gracz powinien sobie z tym poradzić. MediEvil pozycja na pewno obowiązkowa, jeżeli macie PlayStation i chcecie jakąś dobrą halloweenową grę.
W praktyce jest to po prostu lepsza wersja Pumpkin Jacka, chociaż Pumpkin Jack wyszedł później, więc Pumpkin Jack to po prostu gorsza wersja MediEvil i na peceta. Na miejscu pierwszym zdecydowałem się ustawić trylogię gier, którą uważam za najlepsze horrory, jakie kiedykolwiek wyszły, przynajmniej jeżeli chodzi o fabułę i ogólne przedstawienie tej fabuły. Miejsce pierwsze Devil Came Through Here. Trylogia złożona z gier The Cat Lady, Downfall i Lorelei. Są to przygodówki point and click, ale przeniesione w realia dwa D, gdzie chodzimy lewo-prawo i używamy przedmiotów na przedmiotach rodem z przygodówek point and click. Zagadki nie są specjalnie trudne, aczkolwiek gracz nigdy nie ma poczucia, że jest traktowany jak idiota. Jeżeli chodzi o to, co błyszczy w tych grach, jest to przede wszystkim opowieść genialnie napisana, przedstawiająca problemy psychiczne w sposób często metaforyczny, niejednoznaczny, dający duże pole do interpretacji. Aczkolwiek jeżeli ktoś ma jakiekolwiek rozeznanie na ten temat, będzie widział, że te opowieści są przygnębiająco prawdziwe albo przerażająco prawdziwe, zależnie od sytuacji. The Cat Lady, tutaj rzucę jako przykład, opowiada o depresji, o kobiecie z depresją, która przez przypadek wpada w pewien pakt z istotą nie z tego świata i w trakcie tego paktu musi... A no właśnie, my zdecydujemy jako gracz za pomocą naszych wyborów, co z główną bohaterką się stanie. Wybory nie są jakieś bardzo znaczące, jeżeli dobrze pamiętam, zakończeń jest pięć chyba albo cztery, coś takiego. I są one, niektóre się bardziej różnią, niektóre mniej, ale generalnie drogi są dwie. Jest droga dobra i droga zła. Zależnie od tego, którą obierzemy, takie zakończenie możemy dostać. I taki też los spotka naszą bohaterkę. Jeżeli chodzi o trylogię, bardzo głęboko wbita metaforyka wszystkiego, jest co analizować, postacie są napisane w sposób przerażająco realistyczny, chociażby główna bohaterka The Cat Lady, Susan Ashworth, która jest skrajnie cyniczna, nie ma żadnych chęci do życia i zdaje się wręcz wściekła na to, że ten cały pakt został zawarty. Nie z jej woli zresztą. Gdyby mogła, wolałaby w spokoju odejść z tego świata. Nie są to gry lekkie. Cała trylogia jest przygnębiająca, przerażająca, momentami nawet obrzydliwa, szczególnie druga część, czyli Downfall. Aczkolwiek uważam, że jeżeli macie mocne nerwy, jeżeli nie boicie się takich tematów, To naprawdę warto ograć całą trylogię dla samej fabuły, która zmieniła moje postrzeganie pisania fabuł w grach w ogóle. Więc serdecznie polecam. Dla fanów horrorów niezależnych naprawdę bardzo duża rekomendacja ode mnie. Sugeruję wam to ograć, bo gra po prostu fabularnie, no rozwala łeb. Ja bym chciał chętnie powiedzieć, co się fabularnie dzieje w tej grze, ale nie chcę nikomu spoilerować. Może kiedyś nagram analizę tych gier. Zobaczymy. Na zakończenie powiem jeszcze, że możecie zostawić łapkę w górę, napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony horror, albo jaka gra najbardziej kojarzy wam się z Halloween w ogóle. Ja idę ogrywać najnowszą grę twórców Cat Lady, czyli Burnhouse Lane. To była Sztuka Grania. Do usłyszenia. Cześć!